Tak naprawdę poza zimą każda pora roku jest dobra, żeby poszukać roślin jadalnych. Jesienią głównie są dostępne dla nas owoce. I tutaj mamy owoce jeżyny. To jest jeżyna popielica, dlatego że ma takie, można powiedzieć, bardziej taki szary, popielaty nalot na owocach. To nie jest jedyna jeżyna, jaką można spotkać w naszych lasach, bo są też takie czarne. Wiecie, to spróbuję, jak ona smakuje. Powiem wam, że jest bardzo kwaśna. Myślę, że przy tej ścieżce ma bardzo mało światła. Że to słońce tutaj jest dość krótko i ona nie nabrała słodyczy.
Ja też degustuję. Kwasior.
No.
Ale ja takie lubię. Ojej.
Ja też lubię, nie powiem. <laughs>
Kwasior. Jest kwasior. Ale dobry, zdrowy kwasior.
Poszukamy jeszcze jakichś innych owoców. To znaczy, że ma dużo witaminy C, prawda? To chyba w sam raz przed zimą się tak przygotować i sok z jeżyn.
Tak. Tak. Już widać tutaj, prawda, soczek. Barwi moje paluchy. Bardzo ładnie dojrzałe.
Ale ta popielica to jest taka nazwa, która odnosi się nie tylko do roślin, bo może kojarzycie, że są też takie gryzonie, które też się nazywają popielica, wyglądają jak mysz, ale duża i nie na ziemi można ją spotkać, tylko raczej na drzewach. Jest w Krakowie taki teren zaznaczony w naszym ostatnim spacerowniku, w którym możecie też się natknąć na budki dla popielic.
I tam są też takie mostki zrobione z takich grubych jutowych lin, bo popielice charakteryzują się tym, że prawie nigdy nie schodzą na ziemię. I chyba można je uznać za najbardziej leniwe zwierzęta występujące w Polsce, ponieważ one od października do maja śpią notorycznie, cały czas, nieprzerwanie. Czyli tak naprawdę między majem a październikiem jest ich główny czas aktywności. Wtedy muszą nazbierać swojej masy ciałka, najeść się, rozmnożyć, no i pożyć trochę tym życiem, a tak to śpią.
Czyli to jest ich sen zimowy, tylko od jesieni do wiosny.
Tak. Tak, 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 ale jest bardzo długi, od października do maja.
Też bym tak chciała. Pół roku prawie.
Więc ja stwierdzam, więcej niż pół roku.
Nie, no więcej niż pół roku. Ej, wchodzę w to.
One tak naprawdę mało co żyją. Maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, tak 5,5-6 miesięcy, więc tak pół na pół.
<laughs> Nieźle.
Leniwe zwierzątka, ale urocze.
Tak, możecie sobie przypomnieć, zbierając pojedyncze jeżyny popielice, jaka to jest monotonna praca uzbierać kosz jeżyn i że te popielice, które są gryzoniami, są bardzo leniwe i mnóstwo czasu śpią.
No i w naszej wycieczce, w trakcie naszej dzisiejszej wycieczki udało nam się znaleźć kolejną cenną roślinę i też niezwykłą. To jest głóg. Ja głóg wykorzystuję do robienia syropu na zimę. Ma wspaniały smak. Jest to bardzo prosty przepis do zrobienia, ale chodzi o to, że głóg też jest bardzo zdrową rośliną. Wspomaga pracę naszego serca, pomaga podnieść odporność, więc warto go pić. Często w tych takich lekach dla seniorów jakiś
Herba, coś tam.
tak, albo jakiś akord. A nie, jeszcze to nie ten wiek, żebym wiedziała. <laughs> Właśnie dodatkiem jest ten głóg na wzmocnienie serca. Można też wykorzystywać kwiaty głogu też do syropu, albo, o Jezu, coś rozgniotłam. Albo właśnie do lemoniad. Dawniej też w trudnych czasach, kiedy był problem z ilością jedzenia w trakcie wojny, głóg był suszony i przecierany na taką mąkę, z której można było zrobić jakieś placki na blasze wymieszane z wodą, tak żeby cośkolwiek wypchać żołądek. O, dzięcioł.
Tak, słyszymy dzięcioła, ale on jest na tyle wysoko, że go nie uchwycimy. Nie. Ale może spróbujemy za chwilę.
No dzisiaj nasza wyprawa obfituje w bardzo ciekawe odkrycia. Teraz, idąc wzdłuż Wisły, natrafiłyśmy na wspaniałych kolorów krzew. To jest dzika róża. Tutaj Ania w ręce trzyma owocki.
Jeszcze jest ciut niedojrzała, bo jest trochę pomarańczowa. Powinna być taka mocno czerwona, karminowa. Ale to dobrze, ona będzie miała jeszcze swój czas. Tak naprawdę do spożycia nadaje się dopiero kiedy troszeczkę przemarznie, wtedy jest najlepsza. Moje dzieci uwielbiają jesienią robić wyprawę na dziką różę, zrywać taką kuleczkę. Jak się ją naciśnie już po przymrozku, ona jest mięciutka. Można sobie wycisnąć do buzi ten taki dżemik.
Taki dżemek.
I co ważne, dobrze robić to ostrożnie, bo w dzikiej róży są takie pesteczki, które mają włoski i te włoski podrażniają nasz układ pokarmowy. Nie powinniśmy w ogóle tych pestek w związku z tym spożywać, więc jak już nabierzecie wprawy w wyciskaniu, to na pewno będzie Wam się to udawało zrobić tak, żeby wyszedł sam dżemik. A jak ktoś się lubi bardzo bawić w robienie przetworów, to można nazbierać takich owoców, troszeczkę je podgotować, wtedy też zmiękną i przetrzeć, no bo właśnie chodzi o to, żebyśmy nie mieli skórek, żebyśmy nie mieli pestek, więc żeby uzyskać sam miąższ absolutnie bogaty w witaminę C, no to musimy to jakoś przetrzeć przez sitko na przykład.
A jako skarbnica witaminy C to taka dzika róża jest najlepsza, żeby spożywać ją jako naturalny suplement właśnie w okresie chorobowym.
Ja jeszcze chciałam tak porównać te igiełki, które są w środku, do tej waty szklanej, która jest stosowana do ocieplenia domu.
O, tak.
To jest podobnie upierdliwe, że jak nam gdzieś zacznie nas drapać, zjemy trochę tych igiełek, to naprawdę poczujecie, że je zjedliście. Mi się zdarzyło.
Tak, poznacie długość swojego przewodu pokarmowego.
Tak, tak.
Ale jeszcze jedna rzecz, bo przed chwilą był głóg, a teraz jest dzika róża i często ludzie mylą te dwie rośliny, bo one obydwie mają czerwone owocki, takie kuleczkowate, ale patrzcie, tutaj to jest bardzo wyraźne, że te owocki wyrastają z jednej gałązki, jest ich kilka, a przy głogu każdy owocek wyrasta osobno. To jest największa różnica, taka najłatwiejsza.
No jeszcze rozmiar.
Tak, akurat nie wzięłyśmy ze sobą głogu, ale może za chwilę weźmiemy różę do głogu i jeszcze porównamy. Te są znacznie większe, są wielkości małej mirabelki, bym powiedziała, jak migdała.
Migdała, ja bym jeszcze powiedziała, że śnieguliczki białej tej, co rozgniatamy na ziemi.
Takiej dorodnej.
Tak.
A głóg bardziej takiego pojedynczego orzeszka arachidowego.
Tak, albo nawet można by chyba powiedzieć, że groszku zielonego.
Tak, może być też groszek zielony. Czyli pamiętajcie, dzika róża jest świetna jako uzupełnienie witaminy C i rośnie w taki sposób, że kilka owocków na jednej gałązce. Głóg za to jest świetny na serce. W ogóle nie ma smaku też, bo dzika róża jest kwaśna, a głóg jest taki bez smaku, troszkę mączny, dlatego z niego wyrabiało się te substytuty mąki.